Witaj słuchaczu, słuchaczko. E, słowo pragnie płynąć, dlatego zdecydowałam się po prostu na nagranie, bo najprościej mi w obecnym stanie po prostu jest coś nagrać głosowo, dźwiękiem. E, o czym chciałabym powiedzieć? O, synek się odzywa. E, o czym chciałabym powiedzieć? E, jakoś tak krążą różne, różne energie, różne kwestie się poruszają. E, poruszają się przeze mnie, poruszają się przez mój otwarty dom. I te otwarte drzwi, które także są symbolem tego, że zapraszamy te różne energie do nas, że jesteśmy otwarci, że to serce nasze jest otwarte, tak? O czym dzisiaj? O czym pragnę powiedzieć? Tak karmiąc swojego młodszego synka, napływają w ogóle różne energie. Jestem świeżo po przeczytaniu, cały, cał, całym przeczytaniu książki właśnie Izy i wcześniej jeszcze książki Intuicja z wydawnictwa Biały Wiatr. No słuchajcie, magia synchronizowania tych wszystkich energii to jest, to jest dla mnie zawsze coś niebywałego, bo przychodzą różne właśnie doświadczenia, które później, jeżeli jesteśmy w trakcie tych doświadczeń, w ogóle tak jakby um, nie ma nabycia takiej jeszcze całkowitej świadomości odnośnie tego, po co to jest, tak? Wchodzi ta energia, coś się zadziewa, coś się dzieje, yy, przychodzą te energie, czasami yy, zabawne, czasami frustrujące, czasami smutne, dotykają nas i właśnie to hasło, które <laughs> znów się przypomina z różnych, z różnych właśnie źródeł, czyli czuj i pozwalaj, tak? E, czuj i pozwalaj, by to płynęło. Jeszcze nie masz świadomości, czym to dla ciebie w tym momencie jest, ale, ale jak wyjdziesz z tego, to puzzle się złączą w całkowitą całość. I widzę, że moje ptaszki też mają coś tutaj do powiedzenia. Dobrze, gadajcie, gadajcie, to sobie pogadamy wszyscy razem. E, I o co tu chodzi? I będąc mamą, e, bez tej etykiety mama, po prostu mamą. Wybrałam sobie bycie mamą, wybrałam sobie bycie w obserwacji własnych, własnych, <laughs> to też takie, no po prostu dzieci, które przyszły za sprawą mojego ciała, które po prostu właśnie przez, przeszły przez ten kanał e, rodny i przyszły na świat. Brzmi jak brzmi, dla każdego może to brzmieć różnie, ale wiem, że to są wolne dzieci. Wiedziałam właśnie od początku, że jeżeli mają się pojawić u mnie dzieci, na początku to była w ogóle pasja miłości, odkrywanie, to bycie na tych właśnie energiach swoich, takich mocnych, żywych, później poznanie właśnie mm, osoby, która ze mną współgra, tak, to jest właśnie ta osoba, z którą pragnę, by, te, by, by się pojawiły te dzieci, tak, że to jest właśnie ten, że to jest właśnie on. I, i tak to wyszło za sprawą, nie zastanawiając się nad wszystkimi innymi kwestiami, po prostu weszliśmy w to w, w pełni świadomie. I jest, i jest jedno dziecko, jest drugie dziecko, oboje y, mam tą świadomość, że są wolni. Ale o czym chciałabym jeszcze powiedzieć? Chciałabym powiedzieć o tym właśnie, że y, dopiero sobie uświadomiłam po przeczytaniu i potem właśnie zaczęły napływać mi po prostu te obrazy, tak. Ten, te obrazy właśnie tego, dlaczego w różnych sytuacjach często łatwo jest właśnie wejść w tą ocenę nas samych, że zachowujemy się tak, a nie inaczej, że do dziecka na przykład z podejściem takim, a nie inaczej. Okazało się, że dlaczego tak to w ogóle jest, że dziecko wcale nie do końca jest tak, że my jak my mu powiemy, jakieś tam rzucimy hasłem, ono będzie od razu wiedziało, o co to chodzi. Ono będzie nas bacznie obserwowało, to co ja widzę, przyglądało się nam, jak ty reagujesz na różne rzeczy, czy ty jesteś właśnie prawdziwy, yy, jak, jakie te słowa yy, wypowiadasz, tak? Czy to leci po prostu swobodnie z ciebie, czy jeszcze się hamujesz? I, i ta obserwacja, tak jak poprzez siebie widzę, jest najlepszym takim em, czymś, co działa w tej percepcji dziecka. Przynajmniej tak jak to obserwuję na swoich dzieciach, to tak to właśnie widzę. Obserwacja, obserwacja i jego własny wewnętrzny świat. To są jego soczewki. I nie zawsze tak jest, że jeżeli ja mu coś pięknie powiem i wydawałoby się, że e, ojejku, e, czy mu przedstawię, czy mu właśnie choćby nawet pokażę jakąś książeczkę, to że on od razu będzie chciał to przeczytać. Nie, czasami dotknie, sczyta tą energię i już ją sczytał. I to słuchajcie, ta energia, na przykład z książki Izy, y, uświadomiłam sobie, zaczęła krążyć po naszym domu y, w momencie, kiedy ja po prostu tą książkę miałam już tutaj, w domu, w mieszkaniu swoim, położoną, odstawioną. Myśmy nie musieli jej przeczytać, w sumie tak się zastanawiałam, kurczę, jeszcze całej nawet nie przeczytaliśmy. I ja ją przed chwilą przeczytałam całą, od początku do końca. I to była moja podróż poprzez tą małą dziewczynkę znowu, bym sobie uświadomiła, jakie wartości do mnie przyszły poprzez te różne doświadczenia właśnie, odkrywania siebie właśnie tej własnej mądrości, tej prowadzenia, prowadzenia własnej intuicji poprzez to wszystko. Ocierania się o różne właśnie te energie. Nie zawsze te energie są takie, jak to się mówi, te górnolotne, od razu piękne i, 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 i te takie, te takie właśnie swojskie nasze, tak? To przejście przez to wszystko do integracji było mi potrzebne. Było mi na przykład potrzebne po to, bym mogła właśnie opowiedzieć Ludziom, którzy się właśnie dzisiaj budzą tak naprawdę, tak? Budzą się do życia, to i też komunikacja z tymi dziećmi, które przychodzą, te dusze właśnie. To są zupełnie inne dzieci. Ja cały czas to widzę. Często dorośli mówią, patrzą, przyglądają się, albo tak się dziecko na przykład, ostatnio słyszałam, albo się odszczeka. Tak, bo ono ma swoje zdanie. Popatrz na nie nie tylko na ciało, że to jest małe dziecko. Ono ma swoje zdanie, ono ma już jakieś zaprzeczenie. Często dla niektórych ludzi w starych energiach jest to niewygodne. I tak przyglądałam się właśnie tym sytuacjom, w tych sytuacjach, w których mój syn uczestniczył. Widzę, jakim jest indywidualistą. Widzę, jak dba o swoje, widzę, jak dba o swoją przestrzeń, że to jest jego i on nie pozwoli sobie, by na przykład ktoś mu to zabrał, czy, czy ten niechętnie na przykład ma ochotę się podzielić, ale ma takie cechy, że, że po chwili coś w nim tamten i na przykład okej, podzielę się. Miałam taką sytuację właśnie, że jak sobie uświadamiałam, leżę właśnie w wannie i myślę sobie, to jak ja mam mu powiedzieć jakieś tam określone kwestie, bo przychodzą do mnie takie, tak? I mu mówię, słuchaj synu, ty wcale nie musisz się dzielić ze swoim bratem, jeżeli nie masz na to ochoty, jeżeli to jest twoje. Ja to rozumiem. Nie musisz wcale. Nie musisz mieć chęci też się z nim bawić w danej chwili. To też jest zrozumiałe. Chcesz pobyć sam, tak? I po prostu zawołałam go do tej łazienki i mówię mu, synu, słuchaj, właśnie tak, nie musisz być taki śmaki, tak? Nie musisz robić tego czy tamtego, jeżeli tego nie chcesz. Nie musisz się dzielić. Po prostu. Chciałam, żeby to usłyszał. Bo doszło do mnie tak, złapałam się na tym. A daj yy, bratu, yy, a coś tam. Jak to? Tak, też może i też dla własnej wygody, żeby to drugie małe dziecko nie, yy, nie jęczało, tak? O właśnie, tu chcesz coś powiedzieć. No to powiedz. Tak. Mówimy tu, nagranie się nagrywa. No i właśnie to tak jest, że się złapałam na tym, ale później w sensie, w co ja w ogóle to wlazłam, że ja to tak wtedy mu powiedziałam. Nie to teraz, co sobie uświadomiłam, że się nie musi dzielić, tylko wcześniej takie, nie, a podziel się tam z bratem i coś tam, coś tam, tak? Po to to wszystko się dzieje, uświadomiłam sobie, że jeżeli my mamy dzieci, jesteśmy świadomi tych różnych kwestii, ale one idą do świata zewnętrznego, one się ocierają o różne, o różne energie, o te stare też wzorce. To kwestia jest taka, że tak naprawdę możliwe, że to też jesteśmy takim łącznikiem z tym światem takim w sobie, świadomym siebie, a też światem, który jest nieświadomy siebie. Bo jednak te dzieci pójdą do tego świata, idą one do przedszkola, idą one do szkoły i teraz tak, jeżeli my mamy taki duży dysonans i rozjazd, to gdzieś ta równowaga musi zajść, tak? To jak one sobie mogą w tym poradzić? Miałam takie zapytanie. No i właśnie zaczęły energie napływać. Kurde, w ogóle, kurde bela, tak naprawdę nie miałam pojęcia, że to wygląda tak. Dopiero sobie to uświadomiłam, że to wszystko, co się dzieje, to jest piękna synchronia wszystkich, wszystkich zdarzeń.
Że mamo, jeśli tego słuchasz, nie oceniaj siebie za to, że w danym momencie wybuchłaś i zareagowałaś, bo wyszła z ciebie jakaś lwica w tym czasie. Nie, to jest okej. I to dziecko widzi, że ty masz swoją przestrzeń. Ono ma wiedzieć, że ty masz swoją przestrzeń. Ono cię będzie obserwowało. Ono może coś powie, bo mu coś w tym momencie nie, nie będzie jakby... No, będzie cię testować po prostu. Ja to takie mam wrażenie czasami, że moje dzieci mnie troszkę testują, ale to nabywają właśnie później świadomości, gdzie wyjdą tam na ten świat zewnętrzny i będą się już inaczej poruszać. Będą się po prostu już inaczej poruszać. Z tych obserwacji swoich mam to zaufanie, że wybierają to, co dla siebie jest najistotniejsze, najważniejsze. I w sumie tak, yy, czy coś jeszcze bym miała ochotę powiedzieć? Zeszła ze mnie ta odpowiedzialność jakaś, z tej etykiety całej. Mama, która musi zadbać jak najlepiej o swoje dzieci, a nie dotknij tego, a nie spasz się tym, a coś tam. Tak, doświadczałam tego. Chciałam uniknąć każdej jakiejś możliwej um, przykrości dla mojego dziecka, ale nie mogę tego robić, bo wiem jako mama świadoma, że to dziecko przychodzi na świat i ono ma samo podoświadczać sobie własnej, by nabyć własnej mądrości. I ta odpowiedzialność schodzi wtedy z tej mamy i ta mama się czuje już znacznie po prostu lżej. Czy miałam taką etykietę jeszcze, czy się czułam przewrażliwiona, uwrażliwiona mama, szczególnie kiedy odbierałam jakby yy, coś na swój temat, tak, wśród ludzi, przebywając z nimi. A że może neurotyczka, a że może właśnie taka mega, mega wrażliwa, och, leci do tego dziecka, byleby nie spadło z tego łóżka. Tak, no tak, bo, bo miałam takie coś, że chciałam i pragnęłam uniknąć po prostu pewnych sytuacji, gdzie umysł mi podpowiadał, słuchaj, no może by dojść do tego, do tego, to żeby to uchronić, to leć, bo rzeczywiście możemy dzięki temu uniknąć tego czy tamtego. To też może kwestia intuicji, która się yy, i tej szybkiej takiej, tego zrywu, podrygu, już, teraz, działamy, tak? I to jest właśnie też to, drugiej osobie może ciężko to zrozumieć. To też jakby odbiór nas samych w korelacji z drugim człowiekiem, który obserwuje to gdzieś z boku, może być to dla niego niezrozumiałe i to jest nieistotne tak naprawdę, ale właśnie to też jest tutaj temat tego, jak widzą nas, nas w postaciach dane osoby, tak? I one znów poprzez te swoje soczewki odbierają sobie coś na swój własny sposób, przetrawiają to w swoim układzie wewnętrznym i tam coś u nich zachodzi, być może też wypłynie jakaś mądrość, być może zostaną w tej ocenie nas samych, tak? Ja, że jesteśmy dla nich tacy, czy śmacy, czy owacy. I to tak jest, że jesteśmy w tym świecie jeszcze oceniającym, no i nie ma co się tu dziwić temu wszystkiemu, tak? Przynajmniej ja już się nie dziwię. No i chyba tyle miałam ochotę się na ten moment podzielić. Tak?
Tak? Tak. E, może jeszcze gdzieś tam, mm, najpewniej, bo słowo pragnie przeze mnie przepływać. Czuję takie coś ostatnio, choć <laughs> wybieram formy, które są dogodne dla mnie właśnie z tak zwanego doskoku, bo tak się ostatnio czuję, że jak coś piszę, to jest po prostu szybko napisane pomiędzy tym, że mój synek na przykład woła mnie gdzieś tam, coś mamy już działać, coś innego robić, a mama jeszcze coś tam sobie pisze, tak? No ale ta mama potrzebuje i ma taką chęć i, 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 i zawsze to we mnie jest takie coś, że mam ochotę się podzielić, nie mam ochoty się zamykać. Mam otwarte gardło i nie mam ochoty go zamykać już nigdy więcej po prostu, bo to słowo i ta energia pragnie płynąć. I to jest bardzo ważne, tak? Nie wstydzę się siebie, nie wstydzę się swoich odczuć, nie wstydzę się tego, co doświadczyłam, bo dziś mam głęboką mądrość, która płynie i tą właśnie mądrością pragnę się podzielić. Także dziękuję. Ehm... Miriam. Jestem Miriam. <laughs> Pogaduszki z duszą. Przy czym tam sobie pijesz lub nie pijesz, siedzisz, stoisz, leżysz. Dzięki, fajnie było pogadać. Bye bye!